Działalność człowieka drastycznie zmienia krajobraz ziemi, a rolnictwo ma w tym znaczący udział. Maleją zasoby gleb uprawnych, jest coraz mniej dostępnej słodkiej wody, a setki gatunków roślin i zwierząt ginie bezpowrotnie. Już dziś żyjemy na kredyt, a rolnictwo wciąż czerpie ponad stan z zasobów naturalnych. Aby ziemia mogła wykarmić następne pokolenia, musi być gospodarowana mądrze i z szacunkiem. Czas na rolnictwo zrównoważone, które rozumie zagrożenia i stawia na odpowiedzialne rozwiązania. To dobre praktyki rolnicze i szacunek dla środowiska. To mądre zarządzanie i zysk dla rolnika. To również ochrona i odnowa zasobów naturalnych z pomocą nowoczesnych technologii w agrotechnice. Rolnictwo zrównoważone to społeczna odpowiedzialność rolnika i dbałość o przyszłość naszej planety. Jest gwarancją zdrowej oraz bezpiecznej żywności i sposobem na stabilny rozwój branży rolniczej. To model gospodarowania możliwy w każdym gospodarstwie. Wejdź na rolnictwo zrównoważone kropka p l lub asap akademia kropka p l i dołącz do tych, którzy go już stosują.